Dobrze widzowie, witajcie w kolejnym odcinku o Zielonym Gnomie.
Siemanko widzowie.
Właśnie, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonem. Dobrze, no to lecimy. No to słuchaj, zielony gnomie, musimy oddać te rzeczy, tak jak kazali nam w poprzednim odcinku.
No, to racja.
No to lecimy, co nie?
Tak, tylko muszę ci pokazać najlepszy sposób, jak to zrobić.
Myślisz? Najlepszy sposób, jak to zrobić?
Tak.
No to możemy szczerze to zrobić.
No to zróbmy. Poczekaj, tylko ci złapię.
No to łap. No i lecimy, widzowie.
Otworzysz drzwi?
No, już otwieram, już otwieram. Zamknę nawet.
No to idziemy. Najpierw idziemy do banku.
Dobrze, no to chodźmy do banku właśnie. Najlepiej to chodźmy tą tajną kryjówkę, by nikt nie zauważył, żebyśmy teraz zrobili niespodziankę, że właśnie oddajemy te pieniądze.
W sumie dobry pomysł. Wejdę tutaj.
No, wejdź, wejdź, wejdź. Najważniejsze jest po prostu to, żeby wszystko oddać.
Dokładnie tak jak było w tym zadaniu.
No to co? No to lecimy.
Poczekaj.
O, już jesteśmy. No to jak? Ja oddam, a ty możesz tutaj poczekać.
Dobrze, dobrze.
Oddam tutaj coś, co widziałem, jakiś worek. O tak. Papa, pieniążki. Było fajnie być z wami pod fortuną, ale będziemy musieli je tutaj oddać. Tam je oddaję, tam je oddaję.
No i świetnie.
No i teraz, gdzie lecimy, zielony gnomie?
Ja bym sobie poleciał teraz na zakupy, o tak, no o tak.
Myślisz, że to dobry pomysł na zakupy?
Tak.
No to jak chcesz, no to polecimy chyba, nie?
Dobrze.
No to lecimy, let's go. Teraz co? No to będziemy musieli szybko tam pójść. A wy widzowie pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę.
Tak, zostawcie.
No to właśnie sobie polecimy teraz szybciutko.
O, jest tam sklep, będziemy musieli oddać wszystkie rzeczy. Tylko że teraz nie będziemy mogli chodzić na kucaka, tylko będziemy musieli się ujawnić.
No.
Tak więc uwaga, wchodzimy. Dobrze. No to chodź i, i będziemy musieli wszystko oddać.
No.
Ja tutaj lecę sobie właśnie pooddawać tą kolę, te ciasto, które zjadłem.
No, ja też się troszeczkę tutaj rozruszę. Oddamy mleko.
Tutaj. No, a wy widzowie pamiętajcie, by zostawić łapeczkę w górę i subika.
Oddam skradzioną wodę.
O, widzę, tutaj jesteś. Ja już oddałem kolę.
To teraz lecę sobie oddać babeczki. Tutaj.
Nawet sobie jedną zjem. Nie no, żartuję, już jej nie zjem. No. Tak więc będziemy mogli już iść.
Dokładnie. Teraz sobie pójdziemy.
I teraz jedynie, gdzie musimy oddać różne rzeczy skradzione, to jest szkoła.
No.
Tak, tak. Będziemy musieli pójść do szkoły i oddać wszystkie rzeczy.
Dokładnie. I tak to wtedy teraz będzie wolne.
No.
No to lecimy.
Dobrze. No to idziemy szybciutko. O tak, tam jest szkoła. Więc będziemy musieli sobie szybciutko polecieć i oddać wszystkie rzeczy. Uff. Dobra. No to dobrze. No to będziemy musieli oddać te papiery. No ja już lecę oddać tamte dokumenty nauczycielom. O kurczę, jest nauczyciel. Przepraszam. Oddaję dokumenty. No.
O, widzę, że już oddałeś.
No. To teraz ty chyba lecisz oddać ten obraz, tak?
Tak, lecę oddać obraz.
Dobra widzowie, póki ja sobie tak stoję i czekam na was. Czekam sobie na was właśnie, aż wy w końcu zostawicie suba.
Dobrze, już oddałem.
No to super. Dobrze, doczekałem się w końcu. I
Dobrze, już jestem, no to lecimy.
no to Właśnie tutaj jesteśmy. I razem z. No to na razie to koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonem. No to na razie to koniec odcinka o Zielonym Gnomie i serialu. Pa, pa!